Dziś szybki materiał w typie ciekawostki. Ciekawostki z gry Max Payne trzy, do której zresztą dość regularnie wracam. W ostatnich latach grałem przynajmniej trzy razy. Na Steamie mam wbite osiemdziesiąt ponad godzin, więc całkiem sporo, biorąc pod uwagę, że jest to gra singlowa. Teraz też gram, strzelam sobie, bardzo tę odsłonę lubię. Uważam zresztą, jest to dość niepopularna opinia, że jest to najlepsza odsłona tej serii. Być może dlatego, że Rockstar ją trochę rozbudował. Nie chodzi mi tylko o fabułę, ale także o to, jak ta gra jest zrobiona, jakie detale oferuje. I właśnie dzisiaj o takim detalu będziemy rozmawiać. Będziemy rozmawiać o tym, jak poci się Max Payne. Jeśli ktoś śledził moje poczynania na profilu Ciekawostki ze świata gier, zarówno na Facebooku, jak i na Instagramie, to ten detal jest mu pewnie dobrze znany. Chodzi o plamy potu, które pojawiają się na koszuli Maxa w trzecim rozdziale, a więc blisko początku gry, właściwie na samym jej początku. W tej właśnie misji Max Payne w towarzystwie Raula udaje się na stadion, teraz wybaczcie mój portugalski, Estadio do Galatians. Tam ma dojść do przekazania pieniędzy. Jest to okup, jaki rodzina, dla której pracujemy oczywiście, decyduje się zapłacić i Max Payne, a także Raul zostają wyznaczeni do przekazania tych pieniędzy. No i oczywiście wszystko bierze w łeb. Pojawia się snajper, Max Payne i Raul są zmuszeni uciekać z murawy, no i potem cała akcja dzieje się już w środku tego kompleksu. I właśnie tam, w środku, możemy już zaobserwować ten detal. Rockstarowi generalnie chodziło o to, żeby stworzyć wrażenie, że Max Payne się męczy. Męczy się w kolejnych wymianach ognia, a co za tym idzie, się poci. No bo cały czas się porusza, strzela, biega, więc ma to znaczenie. I właśnie po to stworzono ten malutki detal, żeby nam to uzmysłowić. No bo przecież cały czas obserwujemy akcję z perspektywy T P P. Mało tego, koszula jest jasna. Ona jest jasno-zielona i tam widać doskonale ten pot. Ale to nie jest tak, że w trakcie rzeczy, które robimy, Max poci się coraz bardziej. Cała sztuczka polega na tym, że ten pot jest już wpisany w tę misję. Jeżeli przystaniemy na samym początku tej misji, po prostu zostawimy Maxa w bezruchu i będziemy obserwować jego plecy, to zauważymy, że ta plama powiększa się cały czas. To jest cały trik. Ten proces trwa dziesięć minut i nie ma żadnego znaczenia, czy my będziemy biegać, czy będziemy się rzucać, czy będziemy strzelać. Nawet jeżeli będziemy stać w miejscu, Max i tak będzie się pocić.
Nagrałem film pokazujący, jak to się odbywa, ale generalnie przyspieszyłem to, no bo gdybyście oglądali dziesięciominutowy film, nie miałoby to żadnego sensu, ta różnica nie byłaby aż tak dobrze widoczna. A tutaj na przyspieszeniu widać właśnie, jak ta plama potu się powiększa i w końcu obejmuje praktycznie całe plecy. Z tego typu detali Rockstar jest oczywiście bardzo znany, no wystarczy sięgnąć po te nowe gry, nawet Grand Theft Auto pięć, ale przede wszystkim mam tu na myśli Red Dead Redemption dwa. No tam stopień dbałości o detale jest po prostu przeokrutny, ale właśnie dobrze jest pokazać też takie przypadki, bo nawet w tych wcześniejszych grach, właśnie takich jak Max Payne trzy, ale też wcześniej, bo i w G T A cztery, a nawet w San Andreas są zawarte różnego rodzaju, tego typu oczywiście, smaczki. Ja bardzo Rockstar za te wszystkie detale lubię. Zdaję sobie sprawę, że one zbyt wiele nie wnoszą, no bo one nie zmieniają samego gameplayu, ale pokazują nam, że można zrobić gry lepiej. Naprawdę lepiej, bo takie rzeczy mają jednak znaczenie. Widzimy, że ktoś chce zrobić w totalnie nierealistycznej grze trochę realistycznych rzeczy. Oczywiście w przypadku Maxa Payne'a trzy byłoby fajniej, gdyby ten pot pojawiał się w trakcie wysiłku, a nie tylko wtedy, kiedy stoimy. No ale jak jest bardzo gorąco, to my się też pocimy, więc jestem w stanie im to wybaczyć. W sumie to nawet jest całkiem fajne, że oni wpadli na taki pomysł, zakładając przecież, że my nie będziemy stać w miejscu, tylko będziemy się cały czas poruszać, więc od czasu do czasu zwrócimy uwagę, że ta plama potu na plecach Maxa zwyczajnie się powiększa. I to tyle. Bardzo szybka, krótka wrzuta, bo aktualnie gram w tego trzeciego Maxa Payne'a i przypomniałem sobie właśnie o tym detalu. Tego typu ciekawostki będą się pojawiać od czasu do czasu na tym kanale, ale nie będą stanowić podstawowej zawartości. Nie chodzi o to, żeby znów zrobić serwis ciekawostki ze świata gier. Taki już istniał, a właściwie istnieje nadal. Nie będę tego powtarzał. Dajcie znać w ogóle, czy taka formuła Wam się podoba, to w przyszłości może sięgnę też po inne przykłady, moim zdaniem fajne i takie, które naprawdę na to zasługują. Dziś już dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.